Hej, hej, witam serdecznie. Z tej strony Seed, a przed wami kolejny odcinek z gry Demolish and Build 3. Moi drodzy, dokończyłem, zbudowałem tutaj te nasze jakże zacne biuro. To jest nasza siedziba główna. Czuj się swobodnie, eksploruj. Idź do biura, otwórz laptop. Dobra, całkiem spoko. O, zobaczcie, nawet umeblowany już jest. Kiedy to zrobili? Dobra, co my to mamy? Use laptop. Okej. Ulala. Home. Najważniejsze rzeczy. Dobra. Dostępne prace. Jakiś menadżer robót, tak? Lista wszystkich niedokończonych prac. Aha, czyli narzędzia i maszyny. Mamy sobie kupić tak. Ladder. Vehicles. Excavator. No kup. Mamy? Mamy. Available jobs. This show how many jobs you can still accept it. Jedną pracę, jedną robotę tylko możemy się podjąć. Dobra. Aha, do kiedy musi być skończona i jakie są wymagane narzędzia, tak? Dobra. Kopanie i praca na wysokości, tak? Details. Aha, mamy tu wykopać coś pod fundamentem. No, przyjmujemy robotę, nie? Job manager. Details. Aha, musimy dodać narzędzia, tak? Dobra. Drabina jest dodana i pojazdy też.
Aha, czyli tutaj to, co jest wymagane, a my musimy dodać. Dobra, okej, załapałem. Show you how much space is available in the job area. Aha, ile miejsc jest dostępnych, tak? Koszty, jakie poniesiemy. Start the job when ready. No dobra, no start the job. Start dig out ground for the pool now. No nie, na następnej zmianie, nie? No dobra, jesteśmy na robocie, tak? To teraz? Tylko gdzie jest ten teren, który my musimy przekopać? Aha, tutaj. No dobra, to co, to jedziemy. Z koparką jeszcze, słuchajcie, nie mieliśmy do czynienia, także będzie ciekawe doświadczenie. Sprawdźmy tego potwora. Drive mode, operate mode. To tutaj. Aha, czyli tutaj w ten sposób, tak? Nie, tak, wróć, co tam było wcześniej napisane? Aha, keyboard. No nie mamy kontrolera, niestety. Musimy się posługiwać klawiaturą. Czyli co, jedziemy, tak? Dobra, drive mode i tam jest później jakiś operator mode, ale nie wiem właśnie, jak tym ramieniem się tutaj jeszcze operuje. Dobra, za chwilę się dowiemy. Mam nadzieję przynajmniej. Dobra, zmień kamerę. Aha, sfokusować się na ramieniu, dobrze.
Mhm. Aha, możemy wydłużać, dobra. Swing, obracać, ok. Mhm. Dobra, ale to już w ten sposób, dobra. Zacznij kopać. No to zacznijmy sobie kopać, słuchajcie. O kurde, ale to jest... Powiem wam, że to nie jest takie proste, jakby się wydawało, nie? To jest dosyć skomplikowana procedura. Nie no, do góry, podnieś mi to teraz. O właśnie. Nie w tę stronę. <laughs> O kurde. Nie no, zabawa jest przednia, wam powiem, ale przyzwyczaić się do tego, no to jest niezłe wyzwanie. Co ty chcesz z tego telefoniku znowu? Controller, you know how deep you need to dig. Look at the drilled poles. Red paint markers marks the depth. Dobra, ale które znaczniki, bo nie wiem, które znaczniki. Dobra. Na razie kopiemy. O kurde, nie tak, co ja robię. <laughs> Nie wiem, jak głęboko właśnie ja mam kopać, bo nie wiem, o które znaczniki mi tutaj chodzi. Ale ogólnie fajnie się to robi. Oczywiście kwestia praktyki, nie? Do góry podnoś. Pokaż mi to z kabiny operatora teraz, jak to wygląda. No nie lada zabawa. <laughs> Nie lada wyzwanie. Fajnie, fajnie. Nie w tą stronę. Okej, dobra, mamy to. Co jest? Nie, tak, jak? Coś tu mi się... Do góry? O, właśnie. A, dobra, tutaj nam się jakiś znacznik pojawił teraz, żółty. Czyli co? Że to jest na dobrą głębokość, czy jeszcze głębiej?
Dobra, dobra, pomalutku. Wiecie co? Zrobimy tak. Opuścimy sobie ten pojazd. Jak to tu, kurde, wygląda? Co w tym telefonie znowu? Know how deep you need to dig? Look at the drilled poles. Red paint marks desire. Aha, czyli czerwony znacznik, tak? To jest ta finalna głębokość już, tak? Jeżeli to dobrze rozumiem teraz. Dobra, wsiadamy, kopiemy dalej. Dobra, to co? Jedziemy w takim razie. Nie w tą stronę, łychą. W drugą stronę zbieraj tę ziemię. Zbieraj, zbieraj! Kurde, nie blokuj się, tylko dawaj, wyrzucaj. O, bajebongo. Chociaż tak trochę sobie pod koła za chwilę będę pod gąsienicę będę rzucał tę ziemię. Tak bez sensu trochę kopię. Znaczy bez sensu wysypuję. <laughs> Dobra, dobra, dawaj. To, że to dosyć dosyć głęboko musimy tutaj tę dziurę wywalić. Cały czas tylko ten pomarańczowy wskaźnik jest jeszcze. Chcę spróbować właśnie dojść do tego, jak głęboko musimy to wykopać, bo... No wyciągaj tą łychę! To się zawiesiłeś.
A i coś tak, o właśnie. W ten sposób. O, chyba doszliśmy do punktu, na którym musimy skończyć kopać. Tak, tak by wychodziło. Dobra. A i to tak teraz troszeczkę się tu zrobi kłopotliwe chyba. Coś jakoś inaczej ustawić. Dobra, może tak. No wam powiem, że te kopanie to zajmie mega dużo czasu. To jest gierka dla kogoś, kto lubi takie zabawy. Tam widzę, jest kolejny znacznik już, dobra. No tak będziemy musieli się tego mniej więcej Może teraz trochę tu. No to ogólnie taki doświadczony operator koparki. No to jedzie raz przy razie, nie? Nie to, co tutaj ja odwalam. No ale <laughs> po pierwsze to jest symulator. A po drugie ja nigdy nie byłem operatorem koparki. Te gąsienice tak blisko dołu stoją. Za chwilę ta koparka nam tam wpadnie. Nie wiem, czy by się nie przestawić ciutkę. Albo się po prostu na razie nie podkopywać. No, tutaj może tak. Dobrze, dobrze. I na dół łycha. Jest, jest. No trochę mi to nie wyszło. Taka na wpół pełna jest, ale...
Nie wiem, czy nie trzeba będzie się przestawić też za chwilę, żeby coś tu w miarę sensownego ogarnąć. Oho, chyba że tak. Dobra, jak tam sytuacja? Mało co. Dobra, słuchajcie, to ja to tu podkopię już, bo i tak spędziliśmy na tym kopaniu sporo czasu. Podkopię, tak żebyśmy mieli te 30% zrealizowane. Odbierzemy kasę za ten kontrakt. No i zobaczymy, co będzie dalej, nie? Jak nas ocenią, tak więc do roboty, do roboty, do roboty. A dobra, mamy, tak? Ogarnięte 30%. Tak. To mamy ogarnięte. No to byśmy jeszcze 1000 zarobili dodatkowo, jeżeli te 15% byśmy jeszcze dokopali. Natomiast tak. Teraz dig the requires 30%. Dobrze, to mamy ogarnięte, to mamy ogarnięte. Czyli co? Chodzi na to, że moglibyśmy zakończyć pracę, tak? No dobra, zwińmy się stąd. Nie będziemy już więcej kopać. Bo nas interesuje, co dalej. Tutaj jeszcze byśmy spędzili z dobre 30-40 minut na kopaniu, myślę. Odstawiamy tę kopareczkę. Może w następnej misji będzie inny sprzęt. Także zobaczymy, jak to będzie. Na razie to póki co to idziemy kasę odebrać, nie? Za to zlecenie. Tylko po co to była drabina? To nie wiem. Dobra, zobaczmy, jak nas ocenią w ogóle za tą robotę to. Nie jest na zielono? Moment.
A, przepraszam. Jeszcze nie jest ten ogarnięte. Pospieszyłem się. Is no longer complete. Więc kuźwa, złaź mi z tej drabiny. Więc lipa. Muszę się wrócić i poprawić jeszcze. Dobra, ogarnę i zaraz się zobaczymy. No kurde, jedna łycha za mało, nie? Teraz już mamy ogarnięte. Dobra, to ja wysiadam z tej kopareczki już w takim razie. Musiałem się, słuchajcie, wrócić tylko po to, żeby jedną łychę załadować jeszcze, nie? <laughs> No ale dobra. Lecimy już teraz. Kopareczka nie zostanie. Biegniemy do laptopa, odebrać kasę za robotę. I zobaczymy. Ja myślę, że jedna gwiazdka, czy jak to może być? Bo zaraz zobaczymy. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, cztery zadania dodatkowe. My wykonaliśmy tylko główne, więc prawdopodobnie będzie tylko jedna gwiazdka. I dostaniemy 1000 dolarów, tak? Potwierdzamy. O, no tu zlecenie wykonane w 100%. A nie, to 3 gwiazdki nawet, słuchajcie, no to fajnie. Ja myślałem, że każde dodatkowe zadanie to jest jedna gwiazdka. A nie, jeżeli wykonamy podstawę, to mamy 3 gwiazdki. No i kontynuujemy, tak? Thank you for playing the game. No i w ten oto sposób, moi drodzy, kończymy nasz jakże zacny prolog tego no fajnego symulatora. Prawdę mówiąc. Muszę wam przyznać, że ja to się bawiłem dosyć fajnie. Ta koparka, no troszeczkę oporna na początek, ale no idzie się przyzwyczaić. Musimy korzystać z wsada i ze strzałek naraz, ale jeżeli ktoś ma kontroler, na pewno będzie mu to znacznie wygodniej. Co do samej gry, no ja się bawiłem fajnie, mi się podobało, jest ciekawie, no jest tam jakiś pomysł. No jestem ciekaw, co będzie dalej, jeżeli chodzi o kolejne maszyny, bo to mnie najbardziej interesuje. No cóż, ja wam jeszcze raz serdecznie dziękuję, dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobało, co wy o tym sądzicie. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, a kto zajrzał po raz pierwszy, niech zostawi subskrypcję, bo u nas jest zawsze fajnie, wesoło i w ogóle można się dobrze pobawić. Jeszcze raz serdecznie dzięki, do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, hej hej!